No i mam nadzieję, że w lutym, marcu 2024 roku będziemy wspólnie mogli pójść i otworzyć i zobaczyć, jak to wszystko już będzie działało, bo będzie taki mamy termin realizacji tego projektu.
Białogardzki uzyskał środki na wybudowanie manufaktury spożywczej. Proszę powiedzieć coś więcej o tej inwestycji.
To może poprosiłbym, żeby zastępca parę słów na temat manufaktury. Ja dopowiem ewentualnie parę jeszcze rzeczy.
Tak jak pani redaktor wspomniała, w ramach naboru inwestycji z programu Polski Ład jako powiat wystąpiliśmy z propozycją, z projektem wybudowania manufaktury spożywczej, na który dostaliśmy dofinansowanie w wysokości 6 800 000 złotych. Jest to dosyć nowatorski pomysł, nowatorski projekt skierowany do mieszkańców powiatu białogardzkiego jako powiatu, który był dotknięty tragedią PGR-ów, a raczej ich rozpadu, bo był to program, był to nabór skierowany właśnie do terenów po-PGR-owskich. Chcemy, aby w ramach tej manufaktury spożywczej przedsiębiorcy, mieszkańcy powiatu białogardzkiego mogli realizować swoje działania gospodarcze.
W skrócie projekt polega na tym, że mamy w okolicach inkubatora technologicznego, bo na tej działce chcemy to postawić przy inkubatorze od razu po lewej stronie, jak tak patrzy się na wprost, przy pomieszczenia czy tam przestrzeń, w której osoby z powiatu białogardzkiego, które są uzdolnione kulinarnie, a nie mogą realizować swojej tej pasji w domu, bo nie spełniają wymogów sanitarnych, epidemiologicznych, no takich, które by pozwoliły na to, żeby wejść w szeroki obrót tych swoich produktów, będą mogły tam to realizować. Będzie, tak jak mój zastępca powiedział, przestrzeń sprzedażowa, produkcyjna, restauracyjna i mamy wrażenie, że raz, że to bardzo mocno zintegruje środowisko, a dwa, że pokaże takie nasze lokalne produkty, które by nie miały żadnych szans na to, żeby zafunkcjonować tak w takim normalnym, w rzeczywistości takiej sprzedażowej wynikającej z działalności gospodarczej, więc tu wydaje nam się, że ten projekt jest super i mamy to sprawdzone, tak jak to powiedział zastępca, natomiast nie ukrywam, że to chyba będzie jeden z trudniejszych, albo jak nie najtrudniejszy projekt, bo to nie jest jeden z tych projektów, w których dostajemy pieniądze i realizujemy jakąś inwestycję i temat się kończy, tylko tutaj będzie trzeba przygotować takie całe know-how tej działalności, żeby no nie w ostatecznym rozrachunku można powiedzieć utrzymywało się na rynku, tak? Bo to będzie działalność związana z prowadzeniem działalności gospodarczej, więc tutaj ten wynik finansowy może nie będzie najistotniejszy, ale będzie miał swoją wagę i dlatego już zastanawiamy się, mimo tego, że ten proces inwestycyjny dopiero się rozpoczyna, już w tej chwili próbujemy to wszystko ubrać w takie ramy, żeby mogło to funkcjonować na szerokim rynku przedsiębiorczości, można powiedzieć, bo należy patrzeć na to w ten sposób, że powiat jako Samorząd nie może prowadzić działalności gospodarczej, więc trzeba znaleźć takie rozwiązania, żeby jakby wybrnąć z samych zapisów ustawy, a żeby można było tą działalność prowadzić przy powiecie. I mamy takie pomysły, wiemy mniej więcej, jak to zrobić. Natomiast w tej chwili to wszystko jest obudowane, budowane, żeby było jak najłatwiej. I to, co zastępca powiedział, zainteresowanie tym projektem jest, mamy to omówione. No i mam nadzieję, że w lutym, marcu 2024 roku będziemy wspólnie mogli pójść i otworzyć i zobaczyć, jak to wszystko już będzie działało, bo będzie taki mamy termin realizacji tego projektu.